Straszne.
Jeśli dzięki temu zapanuje pokój, w Valoranie zapanuje harmonia.
Przeciwnik pokonany.
<laughs> Nie mogę.
Nie zmienię swoich przekonań.
Albo nas.
<laughs> Jakie combo! Widziałeś ten joke? <laughs> Ech, joke, to było dobre.
Się przywoływać.
Dobra, czekaj, ja dobiję szósty i uciekam.
Właśnie. Właśnie uwaga, bo my tu nie mamy znowu tego frajera.
Nie no, ja chcę dobić tylko szósty level i idę po mannę, nie? Znów na takie combo i po itema przy okazji.
Zgoda.
Na mannę.
Okej, nie ma co na razie chyba.
Hmm. Właśnie muszę buty kupić.
O shit.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ty, no ale nie mogę grać z takimi lagami.
Temu zapanuje pokój.
Ta, ale no człowieku, zamykają mnie cały czas. W ogóle chcę, żeby poszedł ten mój dzień indziej, to ten się wraca, albo indziej.
Ale ty ich filujesz tam na górze.
Tylko padł więcej razy.
Dobra.
Tak jest.
Ej, Blitz, chodź.
Kupiłem se butki. Do ciebie?
Mm, świetnie, padam, no.
Wróg sieje spustoszenie.
To nie zdążyłbym dojść, uwierz.
W Valoranie zapanuje harmonia.
Ale to zaraz koga zabiją, patrz.
Sojusznik pokonany.
Nie zmienię swoich przekonań.
Dawaj, dawaj, Moku, dawaj. Czekaj, czekaj, niech troszkę wbiją te miniony, o to chodzi. <laughs> Znów podejdzie. O Jezu, skilla włączył.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Co ty zrobiłeś? Boże!
Co, co się dzieje?
Foka, ty fidujesz.
No, wbijasz się w dwóch.
Co się stało?
Fidujesz ich yy, i przegramy to.
Ale ja mam teraz... Wiesz, co się stało teraz?
Yy, spadłeś i sfidowałeś ich.
W ogóle człowieku, dał mnie! Stanął mi obraz, nic się nie robiło, ty.
Jezu, to nie graj jak nie
Nagle mi dwa tysiące